Widzę, że tam... Sorka. Cześć kochani, troszkę mnie tutaj nie było, jakieś 2 tygodnie myślę, ponieważ tak jak Wam pisałam na fanpage'u, na Facebooku, zaczęła się sesja, miałam teraz bardzo ciężki egzamin z patofizjologii, musiałam się do tego przyłożyć, no niestety to się stało moim priorytetem, no i ten YouTube troszeczkę poszedł w odstawkę. Ja YouTube'em się nie zajmuję 24 na dobę, nie traktuję go, broń Boże, jako pracę, jest to tylko i wyłącznie moje hobby. Także przepraszam Was, że te filmy się nie pojawiają jakoś regularnie, nie wiem, tak jak kiedyś pojawiały się co tydzień, czy tam 2 razy w tygodniu nawet na początku, no ale czasem z braku czasu niestety nie mogę nagrać tyle i obrobić, co bym chciała. No i przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami miesiąca, a w sumie 2 miesięcy, bo w grudniu nie zdążyłam takiego filmu nagrać, więc będą to ulubieńcy grudniowi i styczniowi, także zapraszam. Zacznijmy od ulubieńców kosmetycznych, jest ich aż 2. Także pierwszą rzeczą będzie krem z Avène. To jest już moje drugie opakowanie, mogę z czystym sercem Wam go polecić. Ja się bałam, że on będzie mnie zapychał, ponieważ on ma taką dość ciężką konsystencję. Nie jest to krem na pewno na dzień, pod makijaż, jest to krem na noc, bardzo tłusty, bardzo ciężki, ale nie zapychający. Sprawdzi się na pewno u osób z cerą suchą, którzy na przykład leczą się retinoidami. Naprawdę polecam. No i tak jak mówię, to jest moje drugie opakowanie, jestem zadowolona, możecie go kupić w aptece. Cena nie pamiętam dokładnie, ale no nie wiem, około 50-60 zł, nie chcę skłamać, bo naprawdę już nie pamiętam. Druga rzecz to jest mgiełka do włosów z Gliskura. Zastanawiam się, czy ja Wam jej kiedyś już nie pokazywałam, ale chyba nie. Jest to mgiełka do włosów cienkich, płaskich, zniszczonych. Moje nie są cienkie, nie są też płaskie, ale czasem są zniszczone, dlatego stwierdziłam, że coś takiego zakupię. Ma bardzo ładny zapach i kosztowało około 10 zł na promocji. Więc skusiła mnie ta promocja, a może nawet bardziej ten zapach, a chciałam coś, co będzie mi ułatwiało rozczesywanie włosów po ich umyciu. No i to się sprawdza, za 10 zł myślę, że spoko. Cały grudzień, cały styczeń używam, myję włosy co 2-3 dni. Takie zużycie myślę, że nieźle. Teraz już kończymy z kosmetykami, aż 2 ulubieńców kosmetycznych w tych 2 miesiącach, także szaleństwo. Przepraszam, musiałam uciąć film, ale właśnie dostałam SMS-a od sąsiada, że moja lampa świeci tak, że oświetla całe osiedle i jeszcze chodnik i samochody przed blokiem. Także dobrze. <laughs> Pozdrawiam sąsiada. Dobra, lecimy dalej. Teraz chciałabym Wam pokazać herbatkę ze sklepu 5 O'Clock. Jest to herbatka o nazwie Pierwsza Gwiazdka. Ja ją dostałam od mojej siostry.
I tutaj są różne jakby serie. To jest akurat seria świąteczna i na serię świąteczną wyszły chyba 4 takie herbaty. I tutaj jest opis: grudniowa noc, pierwsza gwiazdka, wigilijny wieczór i choinkowa słodycz. I tutaj jest napisane z tyłu, co się zawiera w tej herbacie, ile ją parzyć, w jakiej temperaturze, także wszystkie ważne informacje są tutaj zawarte. Herbatka jest pyszna, nie wiem ile kosztowała, ponieważ dostałam ją w prezencie. No ale polecam, polecam. Jeszcze raz polecam. Następną rzeczą, którą chciałabym Wam polecić, jest płyta Ed Sheeran, którą dostałam na Mikołajki i od Mikołajek słucham ją naprawdę cały czas. Ona teraz jest w samochodzie, więc niestety nie mogę Wam jej pokazać, ale przyniosłam ją z samochodu i tutaj jak wrzucę jakąś przebitkę, na pewno coś się pojawi. Płyta Eda jest cudowna i mogę Wam ją polecić z całego serca. Nie wiem, jakiej słuchacie muzyki, nie wiem, co lubicie, no ale to trafia naprawdę w mój gust idealnie, uwielbiam go i wiem, że jest koncert w Warszawie w lutym, chyba na walentynki, jeśli się nie mylę, także zazdroszczę wszystkim, którzy będą na tym koncercie. Super sprawa, ja na pewno też się kiedyś wybiorę na jego koncert, no ale nie tym razem. Mam nadzieję, że mi się uda. Następnym moim ulubieńcem grudnia i stycznia jest decyzja o stypendium. Dostałam stypendium naukowe, udało się. Tak w sumie wierzyłam w to trochę i liczyłam na to, no ale kiedy dostałam tą decyzję, to oczywiście szok i bardzo się cieszę z tego powodu. Pieniądze, pieniądze. Teraz przejdę do sztuki, do filmów. W teatrze byłam w grudniu na spektaklu Boeing Boeing odlotowe narzeczone. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Koszt to około chyba 80 zł za bilet. W Bagateli w Krakowie możecie zobaczyć tą sztukę. Nie wiem, czy będę Wam mówić, o czym to jest, ponieważ nie chcę powiedzieć za dużo, a ja jestem taka, że jak zacznę już opowiadać, to zepsuję Wam całą przyjemność z oglądania. Także jeśli chcecie, to zobaczcie sobie w internecie. Uśmiałam się naprawdę. Na początku zaczynało się tak spokojnie, ludzie się tam podśmiechiwali, a później to już cała sala się śmiała i było naprawdę sympatycznie. Teraz kino. W kinie byłam dość często, ale nie powiem Wam o wszystkich filmach, tylko nie wiem, tam dwa chyba wybrałam, czy trzy, które mi się naprawdę podobały. Pierwszy to na pewno będzie Love Rosie z polecenia Alice Vlog Channel. Poszłam na ten film z moją siostrą. Bardzo nam się podobał. Jest to taki babski film, nie wiem, czy facetom by się on podobał, no to już zależy, kto co lubi, ale na pewno z przyjaciółką, z siostrą, z koleżanką warto się na niego wybrać, o ile jeszcze leci w kinie, bo nawet nie wiem. Oglądałam również Za jakie grzechy Dobry Boże, chyba tak to się nazywało, i Udając gliniarzy. Byłam też na Hobbicie. Wszystkie te filmy mi się podobały, ale chyba Love Rosie na mnie zrobiło największe wrażenie i najbardziej mi się ten film podobał. Kolejnym ulubieńcem będzie dziewczyna, a w sumie jej kanał Tess Christine, nie wiem, czy znacie, pewnie tak, ponieważ ma nie wiem ile tam milionów subskrypcji.
Jest to dziewczyna, która prowadzi dwa kanały. Jeden to jest taki właśnie urodowy, bardziej kobiecy, drugi jest lifestyle'owy, vlogowy. Prowadziła vlogmas w grudniu. Ja oglądałam każdy vlogmas, czekałam każdego dnia, kiedy się pojawi, tylko czasem robiła łączone z dwóch dni, już się nie mogłam doczekać. Nie było w sumie nic tam jakiegoś takiego specjalnego, ale to jak prowadzi ten kanał, jaka jest autentyczna w tym, co robi, na pewno jest sobą, jest super sympatyczna i może nie prowadzi właśnie jakiegoś fascynującego życia, ale super się ją ogląda. Polecam Wam ten kanał, na pewno jej się przyda jeszcze parę milionów subskrypcji, ja życzę jej jak najlepiej. Osiągnęła już naprawdę wielki sukces, no i oby tak dalej. Następnym ulubieńcem, tutaj na niego spoziram, ponieważ mam tutaj swoje zapiski ulubieńców zapisanych. To jest kalendarz, który dostałam na święta i dopytałam się, skąd on jest. I dowiedziałam się, że jest on z Biedronki, także na pewno nie był jakoś bardzo drogi. I tutaj każda strona wygląda inaczej, motyw jest taki myszki Miki. Zrobię Wam przebitkę, tutaj będziecie mieć pokazane, jak on wygląda w środku. Naprawdę jest uroczy, fajnie się w nim pisze. Myślę, że to będzie mój taki kalendarz do YouTube'a, ponieważ drugi będę mieć taki na co dzień, na studia. On jest taki cięższy, większy, także tam będę sobie zapisywać ćwiczenia, studia i tak dalej, a ten będę mieć typowo YouTube'owy. Na pewno mi się przyda, także dziękuję, że go dostałam. Coś dużo tych ulubieńców się nazbierało. Następnym ulubieńcem będzie aplikacja, strona Open.fm. Mam nadzieję, że jeszcze Wam o niej nie mówiłam. Jest to aplikacja z muzyką, bardzo często jej słucham, ponieważ tam macie fajne kategorie, nastroje nawet, czy macie, nie wiem, smutny nastrój, czy to ma być muzyka do pracy, do nauki i tak dalej, możecie sobie wybrać. No i całkiem fajna muzyka tam leci, lubię z tej aplikacji i z tej strony korzystać, polecam Wam. I ostatnim ulubieńcem to będzie ulubieniec taki miejscowy, to jest Miyako Sushi. Do Miyako Sushi bardzo często ostatnio zaglądam i uwielbiam tam jeść. Co prawda wiadomo, że sushi nie jest to jakoś bardzo pożywne jedzenie i jeśli ktoś chce się najeść sushi, no to może być ciężko i portfel też może na tym ucierpieć. Ja od zawsze lubiłam sushi, ale teraz już po prostu nie mogę, nie wyobrażam sobie tygodnia, żeby nie zjeść sushi, także zaglądam tam często. Są pyszne, świeże ryby, no cud miód i maliny i orzeszki. Nie wiem, jak mam to powiedzieć, po prostu kocham sushi. No i to by było wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zapraszam Was na moją stronę na Facebooku, na Instagrama. Standardowo linki są w opisie pod filmem. No i do zobaczenia.